Następna czakra splotu słonecznego znajduje się pomiędzy pępkiem a mostkiem. Jej żywiołem jest ogień, a gruczołem dokrewnym trzustka. Czakra ta odpowiada za nasz metabolizm, nasze poczucie mocy, siłę przebicia, poczucie wartości, jak również podejmowanie decyzji i działania. Dzięki niej możemy przekazywać nasz potencjał światu. Tutaj ukryte jest nasze miejsce mocy, którym jest przekonanie o nas samych. To na podstawie tego, co o sobie myślimy, podejmujemy decyzje i przechodzimy transformację. Jak mamy zablokowaną czakrę, to wtedy mamy problemy z trawieniem, cukrzyca, napięte mięśnie czy ból w środkowej części kręgosłupa, silna uległość lub potrzeba manipulowania innymi, nierównowaga emocjonalna, wybuchy agresji, chęć nadmiernej kontroli otoczenia, niezdecydowanie, niskie poczucie własnej sprawności, brak dyscypliny, pesymizm, niskie poczucie własnej wartości lub narcyzm, lęk przed wyróżnianiem się lub strachem przed odrzuceniem, ospalość, lęk przed życiem. Ale jak mamy zharmonizowaną tą czakrę, to, to wtedy cieszymy się prawidłową wagą i przemianą materii. Posiadamy poczucie sprawności i motywacji do działania. Czujemy, że życie jest proste i wszystko przychodzi nam łatwo. Mamy pewność, że cokolwiek przyjdzie, poradzimy sobie z tym. Czujemy się odpowiedzialni za siebie i swoje życie. Realizujemy swoje marzenia i plany. Czujemy się w sobie, czujemy w sobie moc i siłę. Odczuwamy emocjonalną równowagę. Doceniamy siebie i mamy zdrową samoocenę. Czerpiemy radość i satysfakcję z życia. Żeby jakoś pobudzić, zharmonizować tą czakrę, to dobrze będzie nosić ubrania w kolorze złoto-żółtym, słuchać szybkie dźwięki, nosić kamienie na przykład takie jak cytryn, bursztyn, żółty kalcyt, żółty topaz, kwarc rutylowy, fluoryt żółty. No i rzeczywiście przebywać na słoneczku. No i jeszcze można sobie patrzeć na ogień, na przykład zapalać świece.